Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars 3 Wojny Klonów. W tym odcinku kontynuujemy sobie ścieżkę Dooku, no i przechodzimy od razu do misji ostatniej, ostatniego etapu, Dziedzictwo Terroru. W trybie swobodnej gry mamy do zdobycia 10 mini zestawów i prawdziwego Jedi. Dawno tego nie było do zdobycia. No i weźmiemy sobie standardowo Dooku, skoro to jest jego, no to niech będzie Dooku. Hrabia Dooku, rozdział 6 i ostatni, Dziedzictwo Terroru. Zaczynamy. No i mamy do zrobienia parę rzeczy na początku. Klon by się jakiś przydał. Konkretnie, o dokładnie ten. Trzeba rozwalić te złote klocki. Jeszcze jedna partia. I ostatnia. Dobra, możemy wracać do Dooku na przykład. Okej, udało się. No to co, rozwalamy parę rzeczy. To musimy zbudować, te kafelki. Ale zanim jeszcze pójdziemy dalej, to weźmiemy sobie właśnie. Najpierw ściągniemy pierwszy mini zestaw. No i tutaj może z tym coś zrobimy, jak się uda. No i udało się. Trochę monet wypadło. Może być Dooku, zrzuci ten posąg. Będziemy to musieli tak zbudować, naprawić. Ale najpierw trzeba zniszczyć. Żeby coś naprawić, najpierw trzeba zniszczyć. Tam zaraz pójdziemy. Jeszcze mamy tutaj do zniszczenia parę rzeczy. No i jeszcze jeden mini zestaw do zdobycia jest w tym miejscu. Okej, no to zaczynamy. No, co jest? Dobra, to inaczej. W takim razie tak to rozwalimy. Wow. Ale nas to przygniotło. To znaczy Dooku w zasadzie. Nie mnie.
Dobra, jeszcze raz. Trafiłem? Bo to trzeba idealnie zrobić. Tak, trafiłem, dobra. Teraz ten klocek trzeba tutaj dać obok tego zielonego. Dobrze, i teraz czerwony. No i żółty na zakończenie. No i mamy drugi mini zestaw. No ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze tutaj nie koniec zabawy. To musimy zbudować. Szkielecik pierwszy z 5. No i to się zawali. Tak jak to było wcześniej przy trybie fabularnym. No to co, budujemy to, tylko że szybciej to chyba zbuduję właśnie... Dobra, weźmiemy kogoś z jasnej strony mocy. Widzę, że jeszcze trochę do zniszczenia pozostało. Dobra, już możemy budować. Jeden. No, a jeszcze druga strona. No i myślę, że możemy wchodzić. Drzwi się otwierają, wrota, katakumby, więc wchodzimy w nieznane. Tutaj sporo monet zdobędziemy na pewno. Z takiego będzie wypadać... O, tylko jedna niebieska moneta? Zaskoczyło mnie to. Ale za to z takich rzeczy będzie wypadać dość dużo. Dobra, no już mamy 200 tysięcy, także chyba dobrze. Kosteczki niszczymy. Kolejny raz klon potrzebny. No i tym razem wypadło więcej. Fajnie. Z tego pozbieramy trochę.
Na pewno niewiele monet zniknie, dlatego że mamy przyciąganie. Także warto było kupić ten czerwony klocek. No i go aktywować oczywiście, bo bez aktywacji to nic by nie dało. Znowu troszkę monet. 1 na 5. No tutaj klony będą mieć dużo do roboty, z tego co widzę. 2 na 5. Takie strachy. 3 na 5. No i potrzebujemy tutaj astromecha. Na przykład takiego. Wchodzimy do środka. No i mamy trochę monet do zdobycia, ale nie tylko. Monety to jest taki dodatek tylko tutaj do tego, co możemy tutaj zdobyć. Budujemy drugi szkielecik. Tak, i teraz budujemy tory, na które przyjedzie nam bardzo ważny element. No to czekamy. No i mamy 3. A tego niestety nie możemy zniszczyć. Wracamy do Dooku. Właściwie to do klona jakiegoś. No i mamy złote klocki do zniszczenia. A z tych złotych klocków coś zbudujemy za chwilę. To znaczy to, co za tymi klockami się znajdowało. No i budujemy sobie maszynę górniczą. Tak to można nazwać.
No, monety się pozbierają, ale i tak tu będziemy musieli wrócić. Bo jest tutaj jeszcze jeden element. Dobra, najpierw pójdziemy tutaj. Dobrze. Kolejny szkielecik. To już chyba trzeci, tak? Trzeci. Potrzebujemy jeszcze jednej osoby, która w świecie Star Warsów jest niepożądana. O właśnie, Jar Jar Binks. Ale tutaj w klockach LEGO bardzo pożądana, bo niektóre elementy są po prostu tak schowane i dostęp do tego ma tylko Jar Jar. Tak jak to było w tym przypadku. No tutaj chyba wszystko, tak? Wychodzimy. Musimy się tu wrócić niestety. Klon, klon. Albo w sumie łowca nagród też może być. Trochę monet. No, gdzie to jest? Tak, coś chyba pominąłem. Chyba że to musi być żywa postać. O, właśnie. O to mi chodziło. Okej, tutaj chyba wszystko, także otwieramy kolejne przejście. No i zbieramy kolejne monety. No i mamy piąty mini zestaw. Na ten moment to będą wszystkie mini zestawy. Następne są nieco niżej pochowane.
Dobra, i trzeba będzie zaraz to wszystko zbudować, co się zniszczyło. Okej, no to Dooku, do roboty. Teraz twoja kolej. No nie, głowa to raczej nie teraz. Dobra, teraz, o właśnie, tułów. Ręce, no i łepetynka. Mamy wejście. Wszystko załatwione. Możemy skakać. Trochę niżej. Trzeba się zająć jeszcze geonozjanami. No i w sumie nie tylko. Tutaj jedno przejście im zamkniemy. Dobra, i potrzebujemy łowcy nagród chyba, tak? Nie, nie, nie łowcy nagród. Robonino. Gdzieś ty jest. A może być też ten. Dobra, no to wchodzimy do środka. Tutaj mamy kolejny szkielet. Ale jeszcze nie ostatni. 4 na 5. No i ostatnie światełko. Impreza! No proszę. A to prezent dla mnie. Dzięki, nie trzeba było. Naprawdę nie trzeba było. Jeszcze balony, a w balonach prezenty. To się wróci za imprezę. No cóż, tyle. To mało trochę, ale też dobrze było, że w ogóle coś zorganizowali dla mnie. Okej, idziemy na drugą stronę, bo po drugiej stronie też jest coś do zrobienia. No i tak, potrzebujemy... No nie tej postaci, ale... O, ta się przyda idealnie. Dobrze. Okej. Czas użyć Dooku.
Chyba to nie ma znaczenia, jak to układamy. Aczkolwiek zobaczymy. Przejście się otworzyło. No i mamy kolejny mini zestaw. Dobra. A tutaj jeszcze monetki. No niedużo, bo niedużo, ale pomnożone już robią wrażenie. Kolejne monety wpadną. Super. Dooku, chodź tu. Potrzebujemy cię. Dooku ma troszkę większą siłę ognia. To znaczy więcej może zniszczyć tak z góry, nie niszcząc nic tam w oddali. Więc jest bardzo pożądany. W przypadku zbierania monet oczywiście. Tutaj coś jeszcze gdzieś jakoś. Ale się tu tłumy robią. Ja wiem, że jestem popularny, ale no... Dajcie sobie spokój, co? Okej, dobra, możemy iść dalej. Kolejne monety zaraz wpadną. Dooku, rób, co do ciebie należy. No trochę monet wpadnie. Nie ma się co oszukiwać. Ale trochę czasu na to trzeba spędzić mimo wszystko. Nawet myślę, że chyba za dużo. No i tutaj ostatni głazik do zniszczenia. Przynajmniej w tym miejscu. Dobra, idziemy dalej. A to już się zamienimy od razu, bo i tak jest potrzebny klon. O, jeszcze tutaj jest coś. Dobra. No to chyba wszystko.
Pięknie. Sporo monet. Co tam, koleżanko? Tutaj Dooku ci trochę przemebluje mieszkanko. Dobra, ona niech sobie już strzela. A ja idę do góry. Okej, budujemy sobie szkielecik. To już jest ostatni, tak swoją drogą. Ostatni szkielecik, ale nie ostatni mini zestaw oczywiście. Jak było widać, to jest dopiero 8. Dobra, idziemy teraz na tą stronę. No dawaj, koleżanko, jeszcze dwa. Dwa fioletowe. Czekamy, czekamy. Doczekamy się? Jest. Oj, sorry, niechcący. No i musimy jeszcze jeden zdobyć, bo inaczej tutaj nie wyjdziemy. Dobra, czekamy. Tego niestety nie przyspieszymy. Pomimo, że to zrobiłem na początku. To ona i tak musi swoje wyrzucić. O, dobra. Dała ostatnie. No i możemy iść do góry. A do góry idziemy tylko i wyłącznie po to, żeby ten słup móc zniszczyć. Ten filar. Tak. Tego chyba jeszcze nie zniszczyłem. A nie, to dopiero się odblokowało. No to jedziemy. Kolejny filar. Czas na wyburzenie tego lokalu. Luminara wolna. Jedno zniszczone. No, co jest? To będziemy chyba kilka razy robić.
O, tutaj do zniszczenia. Dobra, udało się. Ach. I tak nic nie było widać. Warto to zrobić kilka razy, dokładnie. Tutaj jest jeszcze jedno. I tutaj będzie jeszcze jedno. No i mamy 9. Teraz i tak nic nie tracę, więc mogę sobie tak powtarzać. Ale też bez przesady, nie? Biegniemy sobie do przodu. No, co jest? Dobra, mamy 10 na 10. A, i do góry. Dobra, bo coś mi się pomyliło. Co jest? Dooku, co ty nie umiesz skakać? Może zmienimy sobie na Jedi. Może Yoda będzie lepszy? No, udało się. Poziom ukończony. No ale to te skoki ostatnie to porażka. Prawdziwy Jedi 100% oczywiście osiągnięty. No i mamy tak z 7 milionów 270 parę tysięcy. Jeszcze brakuje trochę. Jeszcze troszkę brakuje. Czyżby to był Darth Vader? Tak jest, Darth Vader. 7 milionów 300 tysięcy ponad. Złoty klocek za prawdziwego Jedi. Mini zestawy. Na tym skończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!